Cześć, mam na imię Ania i witam w kolejnym odcinku podcastu kryminalnego Motywy zbrodni. Zanim zaczniemy, chciałabym przypomnieć o subskrypcji kanału oraz włączeniu powiadomień za pomocą dzwoneczka, dzięki czemu nigdy nie zapomnicie o żadnym kolejnym odcinku. Chciałam Was również zachęcić do dołączenia do grupy facebookowej, gdzie dodaję zdjęcia, źródła i zachęcam Was również do dyskusji na temat omawianych spraw i takich, które dzieją się teraz albo działy się jakiś czas temu, ale chcielibyście o nich usłyszeć. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam kolejną historię dwojga ludzi, których kiedyś łączyło coś dużego. Wielka miłość, wspólne plany, wspólne dziecko, rodzina. Jednak z czasem te emocje zaczęły stawać się dużo chłodniejsze. Przekształciły się w złość, agresję, zazdrość, a może nawet nienawiść. Ale czy możliwe, żeby po jednej kłótni być w takim stanie, aby wyjść z domu i już nigdy do niego nie wrócić? Dzisiaj przeniesiemy się do Niemiec, do miasteczka Selfkant, położonego w powiecie Heinsberg w Westfalii Północnej Nadrenii. Jest to najbardziej wysunięty na zachód kawałek Niemiec. Według danych z 2010 roku w miasteczku mieszkało około 10 tysięcy mieszkańców. Na pierwszy rzut oka, jeżeli wpiszemy sobie tą miejscowość w Google albo przejdziemy się mapami Google'a, to wygląda to bardzo sielsko. To właśnie tam wraz z 35-letnim mężem Manfredem oraz 7-letnim synem Konradem mieszka 29-letnia Dorota Gałuszka-Granieczny. Jednak Dorota nie pochodzi z Niemiec, kobieta pochodzi z Radlina na Śląsku w Polsce i wyjechała do Niemiec jako bardzo młoda dziewczyna wraz ze swoim mężem. Dorota i Manfred byli małżeństwem od około 11 lat. Para poznała się jeszcze w Polsce, w rodzinnym domu Doroty w Radlinie. Siostra Doroty opowiada, że Manfred przyjechał do ich domu, aby coś naprawić i wtedy właśnie się poznali. Manfred był o 6 lat starszy od Doroty, a zupełnie nie przeszkadzało to 18-latce.
Kobieta była szaleńczo zakochana, para właściwie była szaleńczo w sobie zakochana, mieli plany, chcieli budować rodzinę i postanowili wspólnie wyjechać do Niemiec. Bardzo szybko na świat przyszedł ich syn Konrad. Siostra Doroty Kasia opowiada, że Dorota była osobą bardzo pozytywną, osobą, która chętnie pomagała innym i lubiła to robić. Dodatkowo miała wokół siebie bardzo wielu przyjaciół, bliskich ludzi, którzy chętnie spędzali z nią czas. Była optymistką i pozytywnie patrzyła w życie. Była też uparta w dążeniu do celu. A najważniejszy w jej życiu był jej syn, Konrad. Był jej oczkiem w głowie. Jeśli chodzi o wygląd, to Dorota miała długie blond włosy, niebieskie oczy i około 165 cm wzrostu. Na co dzień kobieta pracowała jako kucharka w przedszkolu, a wieczorami dorabiała sobie w pizzerii. I mogłoby się wydawać, że to poukładane życie 29-latki wygląda dobrze, wszystko jest tam idealnie ułożone. Co jednak nie wszystko było takie, jak mogło się na pierwszy rzut oka wydawać. W związku Doroty i Manfreda pojawiły się pewne problemy. I już kilka dni po swoich 29 urodzinach Dorota podjęła decyzję, że chce się rozstać ze swoim mężem. Była na 100% pewna, że tego chce i że to jest ten moment. Nie była w stanie zauważyć już żadnej szansy dla tego związku. Próbowała jakoś wcześniej z mężem rozmawiać, natomiast dzisiaj już wiedziała, że nigdzie dalej to nie pójdzie. 18 października 2016 roku syn Doroty i Manfreda, Konrad, spędzał czas u swoich dziadków ze strony taty w Holandii. I najprawdopodobniej tego właśnie dnia Dorota postanowiła porozmawiać ze swoim mężem na temat rozstania i powiedzieć mu o tym, jaką podjęła decyzję. Kobieta planowała rozpocząć nowe życie i przeprowadzić się do Bawarii, gdzie mieszkała jej starsza siostra. Według późniejszych zeznań Manfreda między parą doszło do dość dużej kłótni. Wzburzona Dorota wzięła tylko portfel z dokumentami, w którym było jakieś 90 euro i wyszła z domu w nieznanym kierunku. Kobieta miała na sobie wtedy ciemne dżinsy i skórzaną kurtkę. Kobieta nie wzięła jednak ze sobą swoich okularów, bez których bardzo rzadko wychodziła z domu. Według tego, co mówi jej rodzina, zwyczajnie je lubiła, bo dobrze w nich wyglądała, ale jeśli nie miała jakiejś poważnej wady wzroku, to jestem w stanie zrozumieć, że mogła być wzburzona i po prostu nie pomyśleć o tym, a chcieć jak najszybciej opuścić dom. To właśnie tego dnia Dorota była po raz ostatni widziana w miasteczku, w którym mieszkała. 3 dni później, 21 października, Manfred, mąż Doroty, postanowił zgłosić zaginięcie kobiety na policję.
Jednak od początku próbował powiedzieć i przekonać wszystkich, że kobieta wyjechała, uciekła. Właściwie to uciekła z kochankiem. Jednak rodzina Doroty, a przede wszystkim jej mama, absolutnie nie wierzy w to, że córka mogłaby wyjść z domu i zaplanować jakąś dalszą podróż, nie biorąc ze sobą podstawowych rzeczy, takich jak telefon czy torebka. Od początku śledztwa Manfred był podejrzewany o nieumyślne spowodowanie śmierci Doroty w ich domu i nawet został aresztowany oraz posiadał status podejrzanego w tej sprawie. Natomiast bardzo szybko został też wypuszczony przez policję po tym, kiedy sprawdzili mieszkanie Doroty i Manfreda i okazało się, że nie ma tam żadnych śladów, które mogłyby świadczyć przeciwko niemu, więc właściwie nie było żadnych dowodów, że ma on jakikolwiek związek ze zniknięciem swojej żony. Następnie prokuratura w Aachen stwierdziła, że nie ma twardych dowodów przeciwko Manfredowi, dlatego też jego status podejrzanego został zdjęty bądź też anulowany. Według niemieckiego prawa, nawet jeżeli Manfred zostałby osądzony na podstawie procesu poszlakowego i dostałby karę, którą gdzieś tam już by odsiadywał, to później nie byłoby takiej możliwości, aby mógł zostać osądzony jeszcze raz, nawet jeżeli ciało Doroty by się odnalazło. Warto również wspomnieć, że jeżeli zostałby osądzony na podstawie tego procesu poszlakowego, to maksymalna kara, jaką mógłby dostać, to byłoby 7 lat. W trakcie trwania związku Doroty i Manfreda kobieta dość szybko zauważyła, że jej mąż staje się porywczy i niedostępny. Miała dość duże nadzieję, że mężczyzna się zmieni i bardzo chciała do takiej zmiany doprowadzić, co jeszcze bardziej komplikowało związek tej dwójki. Dodatkowo mąż Doroty był o nią chorobliwie zazdrosny, a sam dość często ją okłamywał. Jakiś czas przed swoim zaginięciem Dorota odnowiła również kontakt ze swoim starym, bardzo dobrym kolegą, który obecnie mieszkał w Holandii, czyli dość blisko od miejsca zamieszkania Doroty. I jemu też nie wyszło w małżeństwie, też był po trudnym związku. Dorota właśnie planowała rozstanie i para dość często ze sobą rozmawiała. Kiedyś byli naprawdę bliskimi znajomymi. I tutaj to jest taka dość istotna informacja. Rodzina Doroty twierdzi również, że w momencie, kiedy kobieta zaginęła, Manfred przedłużył pobyt ich syna Konrada u swoich dziadków. Tuż po zaginięciu Doroty jej ojciec, pan Andrzej, wraz z całą rodziną udali się do Niemiec, aby wziąć udział w poszukiwaniach córki. A były prowadzone dość duże poszukiwania na terenie miejscowości, gdzie Dorota mieszkała, oraz w okolicznych lasach, których było tam dość sporo. A mężczyzna bardzo mocno przeżył całą tą sytuację ze zniknięciem swojej córki i był to dla niego wyjątkowy stres. I być może właśnie ta sytuacja spowodowała, że pół roku później pan Andrzej zmarł na zawał. Cień na męża zaginionej rzucały również zeznania mieszkańców miejscowości oraz sąsiadów rodziny państwa Graniecznych.
Zeznawali oni, że około godziny 23 18 października słyszeli oni odgłosy kłótni dochodzące z posesji Doroty oraz Manfreda, a także widzieli ciemny samochód czarny na holenderskich numerach rejestracyjnych obok domu Doroty i Manfreda. Natomiast z nieznanych powodów wszyscy oni wycofali później swoje zeznania. Oficjalnie nikt nie widział Doroty od 18 października, wtedy wieczorem również nikt jej nie widział, nie nagrały jej też żadne kamery monitoringu znajdujące się w miejscowości. Jednak rodzina Doroty nie poddaje się, szukają jej cały czas, zaangażowali również belgijską fundację, która specjalizuje się w szukaniu osób zaginionych, przy pomocy specjalnie wyszkolonych psów, ale to również nie przyniosło żadnego rezultatu. Dorota nie dała też znaku życia, nie odezwała się ani do rodziny, nie pojawiła się również u swojej siostry w Bawarii, ani u drugiej siostry, która mieszkała w Holandii. Nie nawiązała kontaktu, ani nie pojawiła się również u tego znajomego, z którym odnowiła niedawno kontakt, który także mieszkał w Holandii. Natomiast niemiecka policja zawiesiła śledztwo w sprawie zaginięcia Doroty, ponieważ, jak twierdzą, nie mają żadnego punktu zaczepienia, a polska policja nie może w tej sprawie nic zrobić, jeżeli niemiecka policja ich nie poprosi o pomoc. Manfred pozbawił rodzinę Doroty możliwości kontaktu z Konradem, z ich wnukiem, ich siostrzeńcem. Zmienił numery telefonów i tak naprawdę nie ma żadnej opcji, aby babcia i ciocie mogły się w jakikolwiek sposób spotkać z chłopcem. Poszukiwania na terenie Niemiec trwały od około 5 lat, były dość intensywne, jednak nie przynosiły żadnych rezultatów. Po takim czasie wzięto również pod uwagę teorię, że Dorota może nie żyć. Jeden z detektywów, który był zaangażowany w sprawę Doroty, oferował nagrodę w wysokości 5000 zł za jakiekolwiek informacje, które mogą w jakiś sposób pomóc ustalić, co wydarzyło się 18 października 2016 roku. Natomiast zupełnie nikt się po tę nagrodę nie zgłosił, zupełnie nikt nie zgłosił się z żadnymi istotnymi informacjami, które w czymkolwiek mogłyby pomóc. I tak niestety do dzisiaj nie wiadomo, co się stało z Dorotą, czy kobieta żyje, czy postanowiła rozpocząć nowe życie, czy też doszło do poważniejszej kłótni niż twierdzi Manfred. Jej rodzina nadal próbuje rozwiązać zagadkę i dowiedzieć się, co się wydarzyło 18 października 2016 roku, czy doszło do jakiegoś wypadku, czy kobieta wyjechała. Ale jest dla nich dziwne, że nie dała znaku życia, nie skontaktowała się z nikim i zostawiła swojego syna, który był dla niej tak ważny.
To już wszystko w sprawie zaginięcia Doroty Gałuszka-Granieczny. Dajcie znać, czy słyszeliście kiedykolwiek o tej sprawie i czy jest według Was interesująca. Jeżeli słyszeliście bądź mieszkacie gdzieś niedaleko miejsca zaginięcia Doroty i macie jakiekolwiek informacje, to dajcie znać w komentarzach. Chętnie na pewno o tym wszyscy poczytamy. A teraz dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka do końca i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Dbajcie o siebie, dbajcie o swoich bliskich. Cześć!